Ewangelia według Marka, rozdział czternaście, fragment osiem, Jezus przed Wysoką Radą. A Jezus milczał i nic nie odpowiedział. Znowu zapytał go najwyższy kapłan i rzekł do niego: czy ty jesteś Mesjaszem, Synem Błogosławionego? Jezus odpowiedział: ja jestem. Ujrzycie Syna Człowieczego, siedzącego po prawicy Wszechmocnego i przychodzącego z obłokami niebieskimi. Wówczas najwyższy kapłan rozdarł swoje szaty i rzekł: na cóż nam jeszcze potrzeba świadków? Słyszeliście bluźnierstwo. Jak wam się zdaje? Oni zaś wszyscy wydali wyrok, że winien jest śmierci. Te słowa zapraszają nas do refleksji. W tym fragmencie Jezus staje przed Wysoką Radą, będąc świadkiem oskarżenia o bluźnierstwo. Jego odpowiedź na pytanie najwyższego kapłana, czy jest Mesjaszem, jest jednoznaczna: ja jestem. To wyznanie jest niezwykle odważne, ponieważ w ówczesnym kontekście oznaczało nie tylko publiczne przyznanie się do boskiej misji, ale również oznaczało potępienie, ponieważ dla Żydów uznanie siebie za Syna Bożego było bluźnierstwem. W odpowiedzi na jego wyznanie, najwyższy kapłan rozdziera swoje szaty, co w judaizmie było symbolicznym gestem protestu i oburzenia. To rozdarcie szat wyrażało również decyzję o odrzuceniu Jezusa, który dla nich nie mógł być Mesjaszem. Jezus, mimo zagrożenia, nie unika odpowiedzi na pytanie, w pełni świadomy konsekwencji. Jego odpowiedź, ja jestem, nie tylko odnosi się do jego tożsamości jako Mesjasza, ale również nawiązuje do Bożego objawienia w Starym Testamencie, kiedy Bóg mówił: jestem, który jestem, w trzy i czternaście setnych. W tym fragmencie Jezus stawia się w pełni w roli Bożego Syna, i chociaż Jego odpowiedź prowadzi do wydania wyroku na Jego śmierć, jest to moment, w którym wypełnia się Jego misja. Dla współczesnych wierzących ten fragment stanowi wyzwanie do odwagi w wyznawaniu naszej wiary. Jezus nie bał się odpowiedzieć na prawdę, nawet jeśli oznaczało to cierpienie. Jego niezłomna wierność Bożemu planowi jest dla nas przykładem, jak powinniśmy żyć, z odwagą i gotowością stawienia czoła trudnym decyzjom i prześladowaniom, które mogą wyniknąć z naszej wierności wierze. Jezus, stojąc przed władzą religijną, pokazuje, że prawda i miłość Boża są wartymi poświęceń wartościami. Wzywa nas do tego, abyśmy, podobnie jak On, nie bali się stać za prawdą, nawet w obliczu przeciwności.
Dziękuję za dziś, serdecznie Cię pozdrawiam.